Rozmowa Polskiego Radia 24.
W studiu Polskiego Radia 24 jest już nasz gość, poseł na Sejm Jarosław Sachajko, Kukiz'15, Demokracja Bezpośrednia. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie pośle, Parlament Europejski przyjął rezolucję w sprawie prawa wyborczego, a także komisji śledczej, która ma badać rosyjskie wpływy. Jeżeli chodzi o tę rezolucję, to parlament chce między innymi, by Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie wystąpiła z misją obserwacyjną w trakcie tegorocznych wyborów parlamentarnych. O co chodzi w tej rezolucji? Skąd tego typu pomysły?
Może zacznę od końca, od tego, żeby w Polsce była misja OBWE. I ja uważam, że naprawdę to nam nie zaszkodzi, bo już kilka wyborów przeszliśmy, kiedy opozycja sugerowała, że były jakiekolwiek fałszerstwa. Oczywiście fałszerstwa to były w 2014 roku przy wyborach samorządowych, gdzie w jednej gminie nagle kilka procent osób źle zagłosowało, a gminę obok nie. Przecież jest to niemożliwe. Ale opozycja co chwilę mówi, że są sfałszowane wybory. Mam nadzieję, że ludzie pójdą do tych wyborów, pójdą również do referendów i wygra Zjednoczona Prawica, tak żeby była kontynuacja tej polityki. W tej rezolucji nie podoba się europarlamentarzystom, a tak naprawdę to polskim parlamentarzystom to, że będzie więcej lokali wyborczych i że osoby starsze będą dowożone do lokali wyborczych. No coś absurdalnego, no bo przecież demokracja wymaga tego, aby jak najwięcej ludzi poszło do wyborów i powiedziało, czego oczekuje. I to jest to działanie. Druga część to nie podoba się, że w Polsce będzie komisja do spraw badania wpływów rosyjskich. I każdy, kto oglądał film Reset, to po prostu jest zaszokowany tym, co jest. No, ja jestem zaszokowany tym, co tam widzimy, a ten ostatni odcinek, kiedy ujawniono, że pan minister spraw zagranicznych właściwie dokonał zdrady dyplomatycznej, właściwie powinien być już Trybunał Stanu i prokuratura powinna zacząć to badać, bo niewysłanie dokumentu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej przez ministra spraw zagranicznych jest karana z kodeksu karnego. I to się powinno zacząć dziać. Tylko opozycja, Platforma Obywatelska wie, co narozrabiała i wie, że jest to nie do obronienia. Tu należałoby się posłużyć może cytatem z KC Dezerterzy, gdzie było napisane, że w słowniku ludzi cywilizowanych nie ma dostatecznie obelżywych słów, które mogłyby opisać to, co pan Sikorski zrobił. No. Bo to jest coś no niebywałego, żeby tak urzędnik, nawet jeżeli on jest ministrem, zachował się w stosunku do prezydenta. I dlatego powinna ta komisja powstać i powinniśmy usłyszeć z dwóch stron, dlaczego tak Niezgodnie z polską racją stanu zachował się pan minister spraw zagranicznych.
Skoro zaczął pan mówić o tej komisji, to chciałam zapytać, jak pan ocenia zachowanie Senatu. Właściwie dziś w nocy Senat odrzucił nowelizację ustawy o komisji, tę nowelizację autorstwa prezydenta. I jest to o tyle ciekawe, że przecież opozycja ustawę w pierwszej wersji mocno krytykowała, nazywała zbyt ostrą. Prezydent postanowił przedstawić swoje pomysły, także po to, by uspokoić emocje. Ta wersja ustawy prezydenta jest jednak trochę łagodniejsza. Senat ją odrzuca, mimo że jeżeli nowelizacja prezydenta nie weszłaby w życie, no to w tym momencie stara ustawa obowiązuje. O co chodzi?
Chodzi o to, co i od samego początku było, czyli to, aby taka komisja nie powstała. Po to, aby Polacy nie dowiedzieli się, jak skandalicznie, jak antypolsko postępował rząd Platformy i PSL-u. Tu chodzi o to, żeby powtarzać różnego rodzaju kłamstwa i destabilizować polskie społeczeństwo, skłócając go, nie opierając się na faktach. Czyli kłamać, kłamać i jeszcze raz kłamać.
Jeżeli chodzi o Sejm, on odrzuci to prezydenckie, przynajmniej prezydenckie, a senackie weto?
No, liczę na to, że tak. Szczególnie, tak jak powiedziałem, po tych kolejnych odcinkach tego reportażu filmu dokumentalnego pana profesora Cenckiewicza, gdzie bardzo merytorycznie on jest pokazywane konkretne dokumenty w konkretnej sytuacji geopolitycznej. Zachęcam wszystkich do obejrzenia tych odcinków. Są dostępne na YouTubie. Naprawdę coś porażającego. Dlatego ta komisja jak najszybciej powinna powstać, tak żeby Polacy dowiedzieli się, co się działo niezgodnego z polską racją stanu.
Wrócę jeszcze do początku naszej rozmowy i do tej rezolucji. Wśród tych polityków, którzy podnieśli rękę za tą rezolucją, była Ewa Kaili, był Mark Tarabella. Nazwiska Polakom znane przede wszystkim z afery opisywanej jako Qatargate. Jak to się czyta, panie pośle?
Ja jednak, bo mamy mało czasu, tam trzeba zwrócić na co innego uwagę. Bo to już była 40. rezolucja przeciwko Polsce, za którą zagłosowała Lewica. Platforma wstrzymała się od głosu, czyli nie chciała walczyć o Polskę, zachowała się jak targowica, a PSL zachował się jak Piłat, umywając ręce, nie biorąc tu udziału. Ale do tej rezolucji politycy Prawa i Sprawiedliwości złożyli trzy poprawki. Bardzo ważne poprawki. Jedna z tych poprawek mówiła o tym, żeby Polska dostała środki z KPO. Opozycja opowiada tutaj już od 800 dni, że te pieniądze do Polski nie dotarły i powinny dotrzeć. No i była okazja poprzeć tę poprawkę, która by wzywała Komisję Europejską, żeby te pieniądze do nas dotarły. I co się zdarzyło? Oni nie głosowali za tą poprawką.
Druga poprawka, o której była mowa, o tym, że Komisja Europejska powinna zapłacić nam za te pieniądze za Ukraińców, których tutaj przyjęliśmy. I co się okazuje? Tej poprawki również oni nie poparli. No i trzecia poprawka, żeby wyhamować tę absurdalną politykę migracyjną, bo tutaj opozycja mówi, że nas to nie będzie dotyczyło. Mieli okazję zagłosować, ani za jedną, ani za drugą, ani za trzecią poprawką nie zagłosowali. I teraz ci politycy z naszej opozycji tutaj w Polsce mówią pięknymi słówkami, że ta migracja nas nie będzie dotyczyła, że powinniśmy mieć środki z KPO i powinniśmy mieć środki dla Ukraińców. I była okazja, żeby za tym zagłosować, oni nie zagłosowali. Czyli oni tu mówią co innego, a tam działają zupełnie inaczej. To jest ta schizofrenia i to jest to nieuczciwość, którą mamy ze strony opozycji.
Strasznie dziś skaczemy po tematach, ale dużo się dzieje. Panie pośle, skoro pan wspomniał o kwestii migracji, nie mogę nie zapytać o wywiad, którego premier Mateusz Morawiecki udzielił programowi trzeciemu Polskiego Radia. Premier wspomina tam o piśmie, które skierował ówczesny minister administracji i cyfryzacji we wrześniu 2015 roku. To był Andrzej Halicki, przypomnijmy. Do wszystkich wojewodów, gdzie, jak mówił premier, wiedział, że grozi to ogromną przemocą, a jednak wzywał ich i domagał się od nich, żeby tworzyli dodatkowe miejsca dla nielegalnych migrantów, mówi premier. Jak pan to skomentuje?
Znaczy, no, są ujawniane cały czas konkretne, namacalne dokumenty. Dokumenty polityków, czołowych polityków z Platformy Obywatelskiej, którzy wtedy wydawali konkretne decyzje, a w tej chwili mówią, że nie. No,
A może im się zmieniły poglądy w międzyczasie?
<laughs> znaczy, nie wiem, czy mi się zmieniły poglądy. Widzimy, że się nie zmieniły, tylko widzimy, że oni teraz co innego mówią do tej sytuacji, która była poprzednio. To jest właśnie okłamywanie polskiego społeczeństwa, dlatego ta komisja jest tak niezbędna, żeby ona powstała. Bo oni po prostu kłamali, kłamią i kłamać będą. Dlatego tak ważne jest to referendum, żeby Polacy poszli do tego referendum, żeby to było wiążące. Bo teraz politycy opozycji mówią, że no po co to referendum, jak sondaże mówią, że polskie społeczeństwo tego nie chce. Tylko to samo sondaże mówiły w 2015 roku. Nawet Grupa Wyszehradzka dogadała się, że wszyscy będziemy razem jako państwa Europy Środkowej mówili, że nie chcemy migrantów. I co zrobiła pani Ewa Kopacz? Złamała słowo dane Grupie Wyszehradzkiej i okłamała tę Grupę Wyszehradzką. I ona wtedy znała te sondaże. Te sondaże mówiły, że Polacy nie chcą migrantów. A jednak tam zgodziła się na tych migrantów, o czym świadczy również to pismo pana Halickiego. Tylko jeszcze raz, kłamią, kłamać będą. I dlatego, jeżeli będzie to referendum, to będzie ono wiązało i ten rząd, i wszystkie kolejne. I dlatego oni się boją tego referendum, że będą związani decyzją Polaków.
Mówił poseł na Sejm Jarosław Sachajko, Kukiz'15, Demokracja Bezpośrednia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Świata Pogląd.